Kochani, jak widzicie, jestem tutaj przy buraczkach. One są bardzo gęste i ja chcę dzisiaj część właśnie przerwać tych buraczków i mam tutaj wiaderko i będę sobie po prostu przygotowywała na mrożenie. Zobaczę, ile mi się uda zrobić. Będę dzisiaj sobie na zewnątrz w cieniu to robiła. Czyli biorę się za zrywanie i pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. No i zobaczcie, przerwałam jeden rządek i zobaczcie, ile tej botwinki jest. Na razie zerwałam tyle, bo gorąco. Będę ją myła i mam tutaj w cieniu przygotowaną deskę, takie pojemniczki. Umyję i będziemy kroić. O, jakie ręce mam brudne, od razu ręce umyję. Także tak to wygląda, dosyć sporo. W większości to będę właśnie dawać tak do troszkę tych listków też. Wszystkich listków nie będę dawać i fajnie potem będzie na jakąś fajną zupkę na okres jesienno-zimowy. Dobra, biorę się za mycie. Moje botwinki już sobie posortowałam mniej więcej po pęczku. O, umyte. Jeżeli coś tam, jakieś niedoskonałości, to jeszcze będę wycinać. Wyglądają tak. I zaraz zabieram się za krojenie. Normalnie kroić na drobno, tak do połowy te, tych liści na krążku. Tam mam takie o po mięsku, ten pojemniki, woreczki. Pokażę Wam po pokrojeniu, ile wyjdzie. Ale to jest <laughs> połowa, nawet może trzecia część tego, co jeszcze się zostało. Ale będzie się wykorzystywać na jakieś fajne y, zupy. Także szkoda wyrzucić, bo i tak trzeba y, przerwać buraczki, jak są gęsto, bo by nie urosły, a botwinkę też można fajnie sobie wykorzystać. Można robić w słoikach. Ja chyba w tamtym roku nawet robiłam w słoikach. E, także poszukajcie sobie w przetworach domowych, to chyba jest botwinka. A jak nie zapomnę, to Wam tam gdzieś na społeczności podkleję, e, jak robić botwinkę w słoiczkach. Dobra, bieram się za krojenie. I tutaj zostawiłam celowo jednego buraczka, żeby powiedzieć, że tutaj ten ogonek odcinam i wtedy dopiero kroję gdzieś tak do tej części liści. O, jedną ręką to mi niewygodnie, ja sobie potem ukroję. O, widzicie? Żeby tych liści trochę było, ale też nie za dużo. Jak chcecie, to możecie całość kroić. Ja mam tyle botwinki, że już nie potrzebuję. I tutaj mam już pokrojone. Wyszło mi cztery takie tacki. O.
Z tego, widzicie, w ten sposób. Ja sobie teraz to popakuję w woreczki, jeszcze tamtego jednego tutaj dokroję. I zostały mi trzy takie większe. To ja sobie później jeszcze wieczorkiem będę kończyła. Przerwę jeszcze z jeden rządek, a to sobie już popakuję normalnie w woreczki. Jedno na drugie poustawiam i do mrożenia. I taka jedna porcja na barszczyk, wtedy gdy nie ma butwinki lub na jakąś fajną zupkę, i można sobie, widzicie, tak piętrowo poustawić w zamrażarce i będzie fajnie. W tamtym roku buraczki nie wypaliły, to w tym roku mówię sobie, ładne buraczki są, to sobie pomrożę i będę miała, jak się zechce, czy do jakiejś takiej zupki z butwinką, czy normalnie butwinkę zrobić, tak jak robiłam, taką wiosenną, wyjąć sobie tam kawałek mięska czy kiełbaski, jak tam lubicie, i fajnie. Myślę, że nawet jeżeli ktoś nie ma, to teraz y, można tanio kupić i warto sobie zrobić chociaż jeden taki mały pojemniczek. Jakie tam pojemniczki, czasami lody kupujecie, inne rzeczy i można sobie zrobić, ale normalnie sobie też w woreczku zamrozić. Dobra, kochani, to ja się żegnam, uciekam, to zanoszę na razie do domu, pójdę sobie troszkę odpocznę i będę działać dalej. Już was tutaj nie będę trzymać, też pewnie mi wyjdzie jeszcze ze cztery takie. I będę miała fajne zapasy. Pa!